We Wrocławiu Śląsk gościł drużynę z Warmii i Mazur, a więc Stomil Olsztyn. 45. minuta. Sławomir Nazaruk i było 1-0 dla gospodarzy. Nazaruk, podobnie jak w spotkaniu z Legią, strzela gola tuż przed gwizdkiem kończącym pierwszą połowę. W 65. minucie akcja Pawła Holca. Przed samym bramkarzem Krzysztofem Pyskatym był Piotr Bajera, były piłkarz Świtu Nowy Dwór Mazowiecki i we Wrocławiu było 1-1. 2 minuty później zaspał bramkarz Śląska Krzysztof Pyskaty. Kowalczyk strzela gola, który dał 3 punkty Stomilowi.
Co pan powie o drugim golu dla Stomilu?
Myślę, że dobrze wykonany stały fragment gry. Zawodnicy Stomilu pierwszy przebieg przed naszym obrońcą, nikt nie skoczył do głowy i piłka przeszła między nami.
Ale to był pana błąd, czy nie?
Myślę, że była to ciężka piłka do obrony, bo byłem zasłonięty. No, ciężko powiedzieć, musiałbym to zobaczyć na waszym kanale.